A hej wszystkim, z tej strony Nami, witam serdecznie na kanale moje kochane zbłąkane duszyczki. Dawno nie byłam u tych gnojków i totalnie zapomniałam, co to miałam zrobić, czy przypomniałam sobie już. Ty sprzątasz, ale my mieliśmy z tobą iść, żebyś ty poznał tę lasencję, którą ci upatrzyłam. A co ty się tutaj tak cieszysz? Jarasz się tym, że się bzykałaś wcześniej, spoko. Bo ogólnie sobie pierwszy raz od dawna wróciłam do Sola, który już nie jest Solem, tylko to są osobne mody, każdy moduł. I zobaczę, jak gra mi będzie z tym chodziła, bo mam wrażenie, że wcześniej właśnie przez Sola mogłam mieć takie ścinki różnego rodzaju, więc zobaczę, jak mi się będzie z tym grało, bo ja tego moda bardzo lubię, ale jeśli on ma mi utrudniać życie, to niekoniecznie jestem za. A, masz dobre maniery. Dobra, co myślę, że się z nim gdzieś przejdziemy. Nie wiem jeszcze gdzie wprawdzie, ale... I dzisiaj jeszcze z planów są urodziny bliźniaków, ale to na następny dzień, więc na razie zróbmy z Hikaru, żeby coś się jakoś czymś zajął. Może do Oazy, tak w okolice? No może na kręgielnię ją zabierzesz. Brzmi jak plan. Dobra, bo się chcę jej przyjrzeć w ogóle, czy ona się nadaje do czegokolwiek. Dobra, ty się najpierw pokaż, pięknie wyglądasz, tak, piękne kolczyki. Masz heterochromię i spoko, ale z twarzy całkiem jest spoko, tak stwierdzam. W sensie nie jest potworkiem, bo czasami się z daleka wygląda, że jest spoko, a potem się okazuje, że jest jakimś potworkiem. Dobra, aha, ona jest jakaś pocieszenia potrzebująca. Dobra, wy o siebie zadbajcie, bo mnie potem szlak jasny trafi, jak wrócę. Dobra, na razie z nią pogadajcie.
Ah.
Nie? A ty co się skądś tak nagle pojawiłaś? Co, czyżby ktoś jej złamał serce i dlatego ona taka? A przecież że niech ci się zwierzy, a w ogóle gust masz taki średni, tak stwierdzam.
Rich elbow. Sure.
No, a ty chcesz iść na kręgle. Spoko, to pogadacie i możecie pójść pograć.
Jongi.
Może na 3 rundy, bo nie ma co... Dobra, to sobie we dwójkę zagracie. Czemu nie? Jak wyrywać, to na bycie ślamazarą na kręglach. Może ją rozchmurzysz? Chyba że ktoś jej umarł, no to wiadomo, że taka trochę wtopa. Dobra, i teraz będzie tak stać, się zastanawiać. O, nawet szybko poszło, nie stałeś jak kołek przez tyle czasu. Jak ci idzie? O, jaka poza. Ej, no ale trafiłeś! Ja bym się cieszyła, że w ogóle w coś trafiłam. Jestem w ogóle lamą kręglową. Czy ty sobie właśnie idziesz? Ej, dziewczyno, no! Laska! Ej, my cię tu zaprosiliśmy za nasze własne pieniądze. Wprawdzie nic nie wydaliśmy, ale czemu ty idziesz? Co za baba, no. I poszła sobie. O! Starsza członkini chóru. Proszę, kto by się spodziewał. Powodzi się. <laughs> Brawo ty! <laughs> To ci nie wyszło. Dobrze, że ona tego nie widziała, bo dopiero to byś czuł zażenowanie. Czyli tyle. Tyle, tak się kończy. Tak to się kończy. To stypa, chyba że jest tu ktoś ciekawy. A też jest nastolatką. Może jakąś niebieską byśmy... A ty też jesteś nastolatką. Ale tacy przeciętni. A to jest jakaś starsza baba. <laughs> Dobra, starsza. Ej, ty się to jest twoja ciotka!
To jest ta. Wy się znacie? A wy się nie znacie, chodź tu. To cię przed ciotką przywitasz. To jest jejku, to jest siostra Laili. I się chyba hajtnęłaś, bo masz dziwne nazwisko. Teraz zostaw te kręgle. Miał być 3 rundy, już zostaw to.
Emka Floof.
Wiem. A, z wynikiem 15. Całkiem spoko jak na pierwszy raz.
Billy!
Jakiś zadowolony.
Oh.
Aha, ona do ciebie gada, a ty w telefonie. Typowy nastolatek, typowy. Ale nikogo ciekawego tu widzę nie ma. To chyba wracamy do domu.
Falanis Pitfall. Vivan.
Mission failed. Trzeba było sobie z nią zrobić zdjęcie, zanim poszła. W sumie moglibyśmy Murasakiego odwiedzić, chyba że już umarł, a ja o tym nie wiem. Albo go zaprosić jutro na urodziny. To też brzmi jak plan. To brzmi bardziej jak plan. Szczęście potrzeba, aż tak dużo ci nie potrzeba do szczęścia. A młode? Jak tam młode? Też byście potrzebowali się wysralkować, proszę bardzo. Dobra, a środkowe dziecko, które jest zawsze najbardziej zaniedbywane. Co tam u ciebie? Co masz ochotę? A też mówić do siebie, takie urocze. Spoko. Możesz lubić. Czemu moje simy lubią pracować nad sprawnością fizyczną? Ja tego nie cierpię. A mów do siebie, proszę cię bardzo. Jak dla mnie on rozmawia ze swoim nieistniejącym bliźniakiem. Potwierdzone info. I co? I gdzie ci ten uciekł? Ty spać poszedłeś, dziadzie! Najpierw się ogarnij ze sprzątaniem, co? Potem możesz, nie wiem, wziąć swoją żonkę w obroty. Jak ona taka napalona na ciebie nagle. Pięknie. Dobrze, idź ją pocałować. Zjadłaś czy nie zjadłaś? Troszkę zjadłaś. I jak zwykle tylko troszkę. Za baba. Tak, to magia. Twój ojciec jest czarodziejem. Był jeszcze zanim się urodziłeś. Co? Programowanie podróży, agresywne vlogi i życie gwiazdy. Aha, trendy się zmienią w przeciągu kilku godzin. To można nagrać vloga w sumie. Jakiegoś inspirującego czy coś. O, inspirujący vlog. Może być. Mam nadzieję, że teraz się filmik zapisze. Co się stało? Co, kitku? O, pogłaszcz kitku. A ty idź skorzystać teraz. Cio, maluśku. Ostrożnie podszedł. Jaki ten kot zdziwiony, co to się stało? Albo ponaśladuj zwierzaczka, o właśnie. No właśnie, przyjazne. Naśladuj, proszę bardzo. Robisz jakieś ozdoby? Aha, rysuj. Chcesz sobie rysować? A, rysuj sobie. Aha, co musisz pilnie do kibelka. To idź pilnie do kibelka, proszę cię bardzo. A, ktoś dzwoni. Co? O, nie. A kto to jest? To ci umarł. Ty nie masz przyjaciół. Kto to ci niby umarł, kurde? Kto to jest? Pokaż mi jego mordę. Kto to cholera jest? Jak to jest twoja niania, to wywalam ci tę żałobę. Niania, która była u ciebie raz. Czego ty się sprzyjaźniłeś z kimś? Dlaczego mój sim ma przyjaciół? Jak to się stało?
Jakie to śliczne. Jesteś artystą normalnie. Będziesz ryczeć? A idziesz spać. Dobra, już idź spać, jak tak bardzo chcesz. Nie będę ci tam kazać. Czy mi się zdaje, czy ty troszkę schudłaś, Kicia? Albo nabrałaś masy mięśniowej od tego ćwiczenia jogi? Ja właśnie udało ci się nagrać tego vloga. Prawie kończysz. To dobrze. O, pociesz braciszka. Przydaj się na coś. A ty w ogóle kiedy będziesz nastolatkiem? A, to jeszcze troszkę. No. Jak uroczo. Odczucie. O, miło. Może coś w stylu moje inspiracje? Dobra, ale zmontujemy to jutro i wyślemy. Cio? Aha, ty sama z siebie idziesz. Bardzo dobrze. Ale ty wiesz, że jest taka godzina, że możesz iść spać we własnym łóżku, Hikaru. Proszę bardzo, proszę iść tutaj, skoro tak bardzo chcesz. Aha, a ty sam poszedłeś. Jakie te simy mądre są czasami. A ty idź spać już, dziecino. Już wyglądasz jak zombie, o rany. <laughs> Widać, że siedzi po nocach przy kąpie, kurde. Okej. Wątpię, żeby nam tu jednak coś wyrosło i dało pieniądze, ale jakoś żyjemy. Jest spoko. Mogło być gorzej. Dobra, mój drogi. Standardowo, proszę, proszę wyczarować śniadanie dla rodziny. Co ty tu chcesz? Zbierz plon z rośliny. Nie gwarantuję ci tego, bo wiem, czy coś wyrośnie. Jakiej rekrutacji? Jakie studia? Gin. Ej, ale ci się klata wyrobiła od tej jogi. Albo to tłuszcz. Spytać, jak mu minął dzień, chcesz być miła dla niego. Dobrze, niech ci będzie. Pozwolę ci. A, możesz go pocieszyć po śmierci. To brzmi dobrze. Ale najpierw spytaj, jak mu minął dzień. Chrzanić dopiero wstał, ale jak tak bardzo chcesz się zapytać, to zrób to. A ty to w ogóle zaniedbane dziecko. Czemu środkowe dzieci to są te, które się zawsze ignoruje? Widzę po sobie w tej rodzinie. Totalnie Ryusei ma przerąbane, bo zwracam na niego najmniej uwagi. A i tak sobie najlepiej radzi <laughs> chyba ze wszystkich. A ty co idziesz do rodziców? Co tam chcesz? A nie, chcesz... Ty kupić im telewizor? Już przed telewizorem będą ciągle chcieli żreć. A ty może byś wstała już, co? Dlaczego masz umiejętności komediowe? A, bo jesteś geniuszem. Czyli to tak działa, że ci się trochę posuwa to tam do przodu. Okej, ma to sens. Taki schludny, a nie pozmywa po sobie. Szanujmy się. Nie wiem, pogadaj z nią po prostu, czy coś. Czy nie wiem, czy ona będzie chętna, jak ona taka wredziocha. Ej, ty już w telefonie, już w telefonie. Klasyk. Dobra, młoda, ty jak wstaniesz, to tu widzę, że też potrzebujesz skorzystać. Ja się cieszę, że już nie będzie toddlerów w tym domu, bo ile można? Co chwilę jakieś toddlery, tu coś w ogóle. Dobra, a ty jak wstaniesz, to się możesz ze swoją zeberką pobawić, czy coś. A w ogóle jak tam twoja sława? A, powoli.
O, nie no, nieważne, nie wiem kogo zapytałeś. Aha, Gina. No Ginuś na pewno cię będzie zawsze kochał. Czy ty idziesz patrzeć na dziecko, którego już tutaj nie ma? A, możecie ze sobą pogadać. A właśnie, wasze umiejętności. Czy coś jeszcze mogę zrobić? U ciebie poruszanie się. W sensie wyobraźnię można było podkręcić. To nie byłoby takie głupie. No, bo brać cię z tobą trochę do przodu. Chociaż ty masz 3 rzeczy na maksa. A po co siadać na swoim łóżku? Tylko lepiej robić kilometry. Co nie? Łóżko brata fajniejsze. No spoko. Jestem ciekawa, co z nich wyrośnie w następnym etapie.
Yabasane. Shibney. Uplafish. So.
Dobra, jak ta twoja wyobraźnia? No powolutku, powolutku. Może dobijemy, jak nie, to trudno i tak jest dobrze. Dobra, a ty wiesz co? A ty popracuj ciężko, bo kto wie, może zrobimy na podwyżkę, bo ty już wyżej nie zajdziesz w tej pracy. Ale jest szansa na podwyżkę, więc jest spoko. Co ty się tak opatuliłeś, kurde, ciepło jest. I kto do ciebie dzwoni? Błagam, niech to nie będzie kolejna żałoba. Nie, uff. O! Ryusei zarywa do nauczycielki. Nie, myślę, że Gin by powiedział, że nie można karać za miłość. Co się dzieje, Kitku? Czemu ty chcesz gadać z Sergio? Co by Kitku chciał? Z Kitku jest w porządku. A ty nawet nie się zarabiasz, kurde. Jak na taką pracę dodatkową, że sobie nagrywasz filmiki. Zostaw dziecko. Mój drogi, uspokój się, dobra? Ile można? No nie rób takiej minki, słodziaku, ty mój. Może ty potrzebujesz, nie wiem, czegoś, żeby tutaj ten umysł sobie jakoś ogarnąć. Może sekwencja jogi, pobudzanie umysłu, koncentrowanie. O, zrób sobie skupianie umysłu, co ty na to? To jednak nie jest tak źle, jak w odpowiedniej godzinie mi się uda to zresetować, to jest wszystko cacy. To jeszcze nie jesteśmy tacy stratni z pieniędzmi. Dobrze, a potem jeszcze popielęgnujesz ogród, co ty na to? Cecha odpowiedzialny i chcesz umiejętności komediowe poprawiać. Nie rozumiem. Nie rozumiem, co ma piernik do wiatraka w tej sytuacji. I co, będziesz sobie patrzała. A właśnie, chodź tutaj się... Pobawisz się w środku, co ty na to? A czemu się tak wujek Sergio zaintrygował? To jest dla mnie zagadka. Raz go pewnie przytuliłeś i na tym się skończyło. A ty wziąłeś jedzenie? Aha, uznaję, że chcesz zjeść na świeżym powietrzu. Spoko, nie winiecie, jest ładna pogoda, jest lato, jest ciepło. Czegoż chcieć więcej? O, masz 4. poziom wyobraźni, super! To idealnie. Tobie młody jeszcze nocnik w takim razie dobijemy i będzie spoko. I podwyżka, oh yeah! Byś potrzebowała trochę zabawy, to możesz po to iść do Gina. Już nie ma ryzyka, że zaciążysz, więc idealnie. Chcesz być miła dla Gina, spoko. Dobra, to ty młody wiesz co, to ty chodź tutaj i może się uda, że ty dobijesz do tego 3. poziomu. Bo urodzinki będę chciała zrobić jak reszta wróci ze szkoły. I może Murasakiego zaprosimy. Chociaż niech on wpadnie. Bo w sumie czy rodzice Leili oboje żyją? Czy jeszcze nie? Nie, nie żyjecie, no właśnie. Więc w zasadzie tylko został faktycznie ten. Został Murasaki. Co? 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 Co?
Coś ty zmajstrował! Murasaki! Skąd ty to dziecko wziąłeś? Co tu się zadziało? Skąd ty wziąłeś to dziecko? Czemu to dziecko nie ma matki? To jakieś pączkowanie nastąpiło? Co ta gra odwaliła? Ty koleś, ty będziesz zaraz umierał. Skąd się to dziecko wzięło? Adoptowałeś? Znalazłeś na ulicy? Chyba znalazł, bo ja innej opcji nie widzę tutaj. Nie wiem, w procesie, wygrałeś w procesie, co, czy co? Jery... Simy, kurde. Może, chwila, moment, może ja się dowiem, może jest jak, może, znaczy, bo ja zastanawiam, czy to są historie sąsiedzkie, czy to mi MCC coś odwaliło, ale MCC raczej albo robi adopcję i adopcję wśród par. Tak, niemowlę zostało adoptowane. Murasaki, co ci odwaliło na starość, no? I to dziecko chyba potem przepisze, że to ten Aigayon z żoną zaadoptowali, bo co to ma być, kurde? Że stary dziad sobie dziecko adoptuje. W sensie, no spoko, nie oceniam, ale no kurde, on zaraz umrze. Chcesz też pogłaskać Kitku. Dobrze, gdzie jest Kitku? Gdzie to Kitku miał Kitku gdzieś miałczało, ale nie wiem gdzie. Tu jest Kitku. To chodź pogłaszczesz Kitku, bo chcesz. Proszę cię bardzo.
Badish, Kepsoturib.
Co? No chyba kpisz! Znaczy w sumie mogę wam kliknąć, postaraj się o dziecko, ale raczej nie będzie takiej opcji. No właśnie, ale... <laughs> Ale znaczy, że będziecie mieć dziecko kolejne. Jerdo, błagam cię, kolejne? Ile tego tutaj? Specjalnie kota kupiłam, żeby nie było opcji, żeby było więcej dzieci. Dobra, wiesz co? A może zaproś tutaj Murasakiego. Musisz z nim poważnie pogadać. Nie wiem, może Aigayon dzwonił i powiedział, że wiesz co, coś twojemu staremu odwala i weź go ogarnij. No siema, dziadziu. A, pobłagaj dziadka o nowe zabawki. Dziadek jest bogaty, bo jest wziętym prawnikiem. No, to coś ty wymyślił, debilu. Dziecko se adoptować w tym wieku. No, jak miło, że cię przytulił. Nie, może wychowawcze to powinno. Aha, bo ja kliknęłam na Ryuseja, a nie na Murasakiego. Dobra, idź go przywitać przytulaskiem. I fajnie wiedzieć, że jest jeszcze jakiś tort, który się zepsuł. Nie, jeszcze się trzyma. I ma świeczki. W sumie już najwyższa pora. W sumie nie ma sensu tego dłużej trzymać, bo z umiejętnościami już raczej nie będę już na siłę ich dopompowywać, a są mniej więcej na równo. Tylko ginąłbyś mógł tak trochę tutaj posprzątać, ogarnąć. Ja widzę, że ty jesteś zmęczony. Ja sobie zdaję sprawę. Ale wiesz co, weź ty się tutaj ogarnij, co? Ech ty dziadzie, coś ty wymyślił. Naprawdę, po prostu...
Ja już naprawdę, ja już nie mam słów. Dobrze, dodaj go do głupy. Dobrze, tu proszę podejść razem. Dobra, i najpierw zaczniemy od Kakiu, bo jest starsza. A ty nie idź spać, tylko proszę tutaj podejść. Ty co? Dobrze, idź sobie wziąć kąpiel z bąbelkami. Typowy starszy brat, ma wszystko gdzieś. Dobra, a ty się chodź troszkę ogarniesz i też tu przyjdziesz poświętować. Dobra, a ty chodź tutaj też, będziesz dobrą siostrą, nie wiem, fotki zrobisz czy coś. Jery, z której strony ty tu będziesz? Daj mi foteczkę ładną zrobić. Jedziemy. Jej! Pozbywamy się toddlera.
Humble Borp Navu.
I ty pomożesz tutaj. Dobra, zobaczymy, która to będzie pierwsze. Okej. Ja chyba wylosuję cechę towarzyska. No, mi nawet pasuje tu do ciebie. To możemy ci dać społeczne, których nigdy nie spełnimy. Pokaż ty się tutaj. Wyglądasz trochę jak Gin, jak był młodszy. Mam takie <laughs> wrażenie. Dobrze.
Ooh, Rinshu.
I kolejny.
Kissinoi.
Totalnie w różnych tonacjach lecicie. Dobra, możesz potem zawołać na posiłek. Jaka biedna, zmęczona. Ja was jeszcze będę musiała przerobić. Jery, gdzie ty idziesz się postarzać? Jery, te kilometry jakieś tutaj robisz wycieczkowe. O, udało się, rany. Dobrze, a co by tu z ciebie? Co z ciebie wyrośnie? Miłośnik psów, patrz, wiesz, szczerze, ja bym ci dała miłośnika kotów, jak już chcesz miłośnika jakiegoś zwierzaka. I miałoby to sens, perfekcyjny. Może jak zwierzaki, to mistrza puskoskworków, tak. <laughs> Najpierw idziemy was zobaczyć w kas i potem zjecie sobie tort. No, oczywiście, że będziecie mnie irytować jak jasna cholera teraz, ale zacznijmy od starszej panny. No, ty bardziej do tatka mam wrażenie, że jesteś podobna. O, od Elizabeth, od Lu, od Murasakiego, jak miło. Dobra, a ty Aseja, jak on się tutaj sprawuje i jak się spodziewa. Fajne włosy mu się wylosowały. A on taki wymieszany mam wrażenie, że jest. Chociaż może bardziej jest do Laili? Przynajmniej takie pierwsze, na pierwszy rzut oka. Ale ładny będzie, mam wrażenie. Okej, dobra, to standardowo przerobimy dzieciaczki i wracam. Uff, udało mi się, ale nie wiem, ubieranie dzieciaków jest zawsze męczące, bo staram się nie powtarzać ciuchów, które wszyscy nosili, bo tych ciuchów jest zawsze za mało dla tych dzieciaczków. No dobrze, więc Kakiu prezentuje się w taki sposób. Pamiętam o okularkach i trochę, że ona jako toddler to wyskoczyła z taką biżuterią, że głowa mała, ale myślę, że jako nastolatka wróci właśnie do takiego <laughs> vibe'u.
Ale całkiem ładna wyszła i faktycznie jak tak, zwłaszcza po profilu, to faktycznie ona chyba bardziej do tatusia będzie podobna. No dobra, to jej ciuszki coś takiego na co dzień i drugi ciuszek. Takie coś. No tak faktycznie tak trochę w kolorki idzie. Przynajmniej się starałam. Tu sobie kiecuszkę sama wybrała, więc nie miałam serca jej zabierać. No oczywiście będą się teraz popisać magią wszędzie, zawsze i w ogóle. Właściwie magią się popisywali, kurde, w rozgrywce, a nie w kas. Tak, tutaj kapcie w króliczki, a nie kapcie w kotki, więc trochę chyba przełamujemy tradycję. Dobrze, tutaj coś na imprezę takiego. Do pływanka też sobie sama wybrała i w sumie uznałam, że niech zostanie. Teraz na ciepłą pogodę dostali po dwa, skoro jest jeszcze w miarę ciepło. Coś takiego i coś takiego. I teraz jeszcze na zimę, albo jak będzie chłodniej, bo w sumie jest szansa, że jeszcze na to trafią, więc Kakiu tutaj ma taką kurteczkę. I swetryszek, który Lunek nosił podobny, jak był w jej wieku właśnie z tym pluszaczkiem, nie mogłam się oprzeć, takie urocze. No dobrze, jak się prezentuje Seja? Przyznam szczerze, on mi się mega podoba jako dziecko. Naprawdę wygląda naprawdę fajnie. Ja mam nadzieję, że mu tak już zostanie na stałe. <laughs> Że wyrośnie z niego faktycznie coś ciekawego. Bo on chyba tak... On się tak dość różni od dzieciaków. Ani do Hikaru nie jest za bardzo podobny. W sensie widać, że to jest rodzeństwo, ale Hikaru wyglądał chyba ciut inaczej. Ryusei też wygląda inaczej i myślę, że z niego faktycznie jakaś taka fajniejsza mieszanka mogła wyjść. Jego zrobiłam z niego taki lekki alternatywek, jeśli chodzi o to już od najmłodszych lat, bo jakoś tak mi pasowało, zwłaszcza przez włosy, z jakich wyskoczył, ale zmieniłam mu trochę ten fryz, ale nadal z tej samej serii. <laughs> Z tej samej serii włosów. Tu ma coś takiego z tygryskiem i tutaj coś takiego. Coś takiego, bo odmówił założenia krawata. To takie do ćwiczenia. Chyba mu tylko tej dresy zmieniałam, bo wszystko było w miarę okej. Tutaj sobie mu dałam, skoro lubi kotki, to <laughs> żeby wszystko miało sens. Tak, na imprezkę coś takiego. A do pływania sobie sam wybrał. I takie, w sumie takie dość proste te rzeczy na ciepłą pogodę, ale tak, żeby pasowało do jego charakterku. I coś takiego teraz na zimną pogodę. Pokaż te zęby, bo ja się martwię, co jest z twoimi zębami nie tak. A, bo tobie się takie wylosowały. A w sumie miejsce krzywy zgryz za dzieciaka. No dobra, to możemy wracać do rozgrywki. Ale bliźniaki mi się bardzo podobają. Wróciliśmy, jejku. Schodzące nieszczęście z ciebie widzę jest. <laughs> Dobrze, zaraz się uderzę na drzemkę. Chociaż dojedzcie trochę, czy coś, trochę pogadajcie i w ogóle. No, widać, biedne dziecko. Ojejku, Artemisiek! Miśku, chodź tu się pokaż. Pokaż ty się. W czacie będzie w kas dać tą łapkę, łatkę księżycową. Jaki ty śliczny jesteś. No piękny z niego kitku. A, idziesz się pokazać.
O ty. Przepraszam, tutaj, nie, nie, Hikaru, tutaj proszę, to jesteś naczelny od zwierzaków. Co tu ma być? Jakieś kazanie o jedzonku. Okej, czyli urodzinki wszystkich po prostu były.
Lamonshushi. Hook.
Okej, a ty olałaś temat, tak? I sobie drzemasz tutaj. W sumie możesz dołączyć do siostry. Biedne, zmęczone życiem dzieci. Dokładnie tak. Ale jestem z nich mega zadowolona. Warto się było o nie postarać, bo ładnie wyszło. Dobrze, ty tu ładnie montuj. Chciałabym jeszcze w tym odcinku wysłać filmik z tobą.
Ubira.
A, aha, narzekałeś, że ktoś ci umarł.
Oh, tell Jim Wipsy.
Spoko. Ale miło, że wpadłeś i... Ojej, kitku na blacie. Jaki on jest słodki. Jeszcze trochę i zaraz o ciebie zadbam. O, nie można go dalej edytować. Spoko. Ale chyba możesz dodać jakieś tam efekty czy coś. A nie, jeszcze nie możesz. Dobra, to wysyłamy, jolo. A jaki to jest jakości jeszcze mi tylko powiedz. O ile mogę jeszcze sprawdzić. Średnia. No dobra, dopiero zaczynasz. Swój drugi film w życiu. Dobrze, wysłany. Dobrze, dobrze. Okej. Aktualizacja. Aha, możesz odpowiedzieć na komentarze przy okazji. No jejku, już nie płacz. Wszystko jest dobrze, dziecinku. Jeszcze ten przylaz. Czego ty chcesz? Przyszedłeś patrzeć, jak siostra ryczy? Dobra, porób coś sobie. Aha, Murasaki, idziesz dobrze. Ale miło, że wpadłeś. I nie rób więcej jakichś akcji, że adoptujesz dziecko. No dobrze, to ogólnie tutaj widzę, że całkiem nieźle idzie z Kirą, jeśli chodzi o jej filmiki. I już bardzo, bardzo powoli się zbliżam do tej pierwszej gwiazdki sławy. Pewnie trochę to zajmie, przynajmniej póki jest nastolatką, ale liczę, że ona już jako obiecująca debiutantka wyjdzie z tego domu. A potem zobaczymy, jak to będzie. No dobrze, to może to widokiem na Kakio będziemy dzisiaj kończyli. Nie wiem, co ty do nas gadasz, ale niech ci będzie. Dobrze, dzieciaki podrosły, kot podrósł. Jest spoko. <laughs> Jeszcze troszkę tutaj będą takie odcinki zapchaj dziury, zanim właśnie Kira podrośnie i będziemy się mogli wyprowadzić. Chociaż fajnie by było, jakbym jeszcze zobaczyła ich jako nastolatków, żeby mogła nimi chociaż chwilę pograć. Chyba że, nie wiem, któryś z nich potem przyjedzie do Kiry, żeby, nie wiem, też się jakoś wypromować, czy z nią zamieszkać, bo by woleli żyć w wielkim mieście. Zobaczymy, jak się fabuła potoczy. Póki co dziękuję wszystkim za obejrzenie i kto mi wlazł w jakiś etap dziwny. Kto ma etapy? Aha, Ryusei jest przylepny. To urocze. Nie wiem, czemu ty płaczesz, ale w porządku. Dobrze, to dziękuję wszystkim za obejrzenie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zostawcie komentarz, lajka, subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Zapraszam serdecznie na serwer na Discordzie Kraina Trzech Żywiołów. I do zobaczenia w następnym odcinku. Bye, bye!